Sukces to moje pierwsze imię. Każde moje działanie przybliża mnie do wybitnych sukcesów. Ja radzę sobie z ogromnym sukcesem i cieszę się jego obecnością. Sukcesy mi sprzyjają. Ja zasługuję osiągać spektakularne sukcesy. Wybitne sukcesy są moim naturalnym stanem. Ja jestem sukcesem. Sukcesy przepływają przez moją przestrzeń życiową z łatwością. Łatwo i bez wysiłku zdobywam ogromne sukcesy. Z odwagą i pewnością siebie mogę się nazwać człowiekiem sukcesu. Ogromny sukces jest dla mnie przyjemnością. Nieważne, co mówią inni, ja i tak jestem gotów na sukces. Wszystkie okoliczności, które mnie spotykają, prowadzą mnie do wielkiego sukcesu. Ja potrafię żyć w zgodzie z ogromnymi sukcesami i odczuwać wdzięczność. Ochoczo i z przyjemnością zapraszam wybitne sukcesy do swojego życia. Każdy sukces w moim życiu sprawia mi radość. Ja doświadczam spektakularne sukcesy i przyjmuję je z wdzięcznością. Moje sukcesy są wynikiem moich dotychczasowych działań. Przyswajam nawyki prowadzące mnie do sukcesów. Czuję spokój, bo wiem, że sukces mam w zasięgu ręki. Ja kreuję i przyjmuję olbrzymie sukcesy z łatwością. Wybitne sukcesy ochoczo goszczą w mojej przestrzeni życiowej.
Urodziłem się, aby kreować potężne sukcesy. Jestem spokojny, bo wiem, że sukcesy są częścią mojego życia. Moja codzienność to pasmo sukcesów. Sukces to moje pierwsze imię. Każde moje działanie przybliża mnie do wybitnych sukcesów. Ja radzę sobie z ogromnym sukcesem i cieszę się jego obecnością. Sukcesy mi sprzyjają. Ja zasługuję osiągać spektakularne sukcesy. Wybitne sukcesy są moim naturalnym stanem. Ja jestem sukcesem. Sukcesy przepływają przez moją przestrzeń życiową z łatwością. Łatwo i bez wysiłku zdobywam ogromne sukcesy. Z odwagą i pewnością siebie mogę się nazwać człowiekiem sukcesu. Ogromny sukces jest dla mnie przyjemnością. Nieważne, co mówią inni, ja i tak jestem gotów na sukces. Wszystkie okoliczności, które mnie spotykają, prowadzą mnie do wielkiego sukcesu. Ja potrafię żyć w zgodzie z ogromnymi sukcesami i odczuwać wdzięczność. Ochoczo i z przyjemnością zapraszam wybitne sukcesy do swojego życia. Każdy sukces w moim życiu sprawia mi radość. Ja doświadczam spektakularne sukcesy i przyjmuję je z wdzięcznością. Moje sukcesy są wynikiem moich dotychczasowych działań. Przyswajam nawyki prowadzące mnie do sukcesów. Czuję spokój, bo wiem, że sukces mam w zasięgu ręki. Ja kreuję i przyjmuję olbrzymie sukcesy z łatwością. Wybitne sukcesy ochoczo goszczą w mojej przestrzeni życiowej.
Urodziłem się, aby kreować potężne sukcesy. Jestem spokojny, bo wiem, że sukcesy są częścią mojego życia. Moja codzienność to pasmo sukcesów. Sukces to moje pierwsze imię. Każde moje działanie przybliża mnie do wybitnych sukcesów. Ja radzę sobie z ogromnym sukcesem i cieszę się jego obecnością. Sukcesy mi sprzyjają. Ja zasługuję osiągać spektakularne sukcesy. Wybitne sukcesy są moim naturalnym stanem. Ja jestem sukcesem. Sukcesy przepływają przez moją przestrzeń życiową z łatwością. Łatwo i bez wysiłku zdobywam ogromne sukcesy. Z odwagą i pewnością siebie mogę się nazwać człowiekiem sukcesu. Ogromny sukces jest dla mnie przyjemnością. Nieważne, co mówią inni, ja i tak jestem gotów na sukces. Wszystkie okoliczności, które mnie spotykają, prowadzą mnie do wielkiego sukcesu. Ja potrafię żyć w zgodzie z ogromnymi sukcesami i odczuwać wdzięczność. Ochoczo i z przyjemnością zapraszam wybitne sukcesy do swojego życia. Każdy sukces w moim życiu sprawia mi radość. Ja doświadczam spektakularne sukcesy i przyjmuję je z wdzięcznością. Moje sukcesy są wynikiem moich dotychczasowych działań. Przyswajam nawyki prowadzące mnie do sukcesów. Czuję spokój, bo wiem, że sukces mam w zasięgu ręki. Ja kreuję i przyjmuję olbrzymie sukcesy z łatwością. Wybitne sukcesy ochoczo goszczą w mojej przestrzeni życiowej.
Urodziłem się, aby kreować potężne sukcesy. Jestem spokojny, bo wiem, że sukcesy są częścią mojego życia. Moja codzienność to pasmo sukcesów. Sukces to moje pierwsze imię. Każde moje działanie przybliża mnie do wybitnych sukcesów. Ja radzę sobie z ogromnym sukcesem i cieszę się jego obecnością. Sukcesy mi sprzyjają. Ja zasługuję osiągać spektakularne sukcesy. Wybitne sukcesy są moim naturalnym stanem. Ja jestem sukcesem. Sukcesy przepływają przez moją przestrzeń życiową z łatwością. Łatwo i bez wysiłku zdobywam ogromne sukcesy. Z odwagą i pewnością siebie mogę się nazwać człowiekiem sukcesu. Ogromny sukces jest dla mnie przyjemnością. Nieważne, co mówią inni, ja i tak jestem gotów na sukces. Wszystkie okoliczności, które mnie spotykają, prowadzą mnie do wielkiego sukcesu. Ja potrafię żyć w zgodzie z ogromnymi sukcesami i odczuwać wdzięczność. Ochoczo i z przyjemnością zapraszam wybitne sukcesy do swojego życia. Każdy sukces w moim życiu sprawia mi radość. Ja doświadczam spektakularne sukcesy i przyjmuję je z wdzięcznością. Moje sukcesy są wynikiem moich dotychczasowych działań. Przyswajam nawyki prowadzące mnie do sukcesów. Czuję spokój, bo wiem, że sukces mam w zasięgu ręki. Ja kreuję i przyjmuję olbrzymie sukcesy z łatwością. Wybitne sukcesy ochoczo goszczą w mojej przestrzeni życiowej.
Urodziłem się, aby kreować potężne sukcesy. Jestem spokojny, bo wiem, że sukcesy są częścią mojego życia. Moja codzienność to pasmo sukcesów. Sukces to moje pierwsze imię. Każde moje działanie przybliża mnie do wybitnych sukcesów. Ja radzę sobie z ogromnym sukcesem i cieszę się jego obecnością. Sukcesy mi sprzyjają. Ja zasługuję osiągać spektakularne sukcesy. Wybitne sukcesy są moim naturalnym stanem. Ja jestem sukcesem. Sukcesy przepływają przez moją przestrzeń życiową z łatwością. Łatwo i bez wysiłku zdobywam ogromne sukcesy. Z odwagą i pewnością siebie mogę się nazwać człowiekiem sukcesu. Ogromny sukces jest dla mnie przyjemnością. Nieważne, co mówią inni, ja i tak jestem gotów na sukces. Wszystkie okoliczności, które mnie spotykają, prowadzą mnie do wielkiego sukcesu. Ja potrafię żyć w zgodzie z ogromnymi sukcesami i odczuwać wdzięczność. Ochoczo i z przyjemnością zapraszam wybitne sukcesy do swojego życia. Każdy sukces w moim życiu sprawia mi radość. Ja doświadczam spektakularne sukcesy i przyjmuję je z wdzięcznością. Moje sukcesy są wynikiem moich dotychczasowych działań. Przyswajam nawyki prowadzące mnie do sukcesów. Czuję spokój, bo wiem, że sukces mam w zasięgu ręki. Ja kreuję i przyjmuję olbrzymie sukcesy z łatwością. Wybitne sukcesy ochoczo goszczą w mojej przestrzeni życiowej.
Urodziłem się, aby kreować potężne sukcesy. Jestem spokojny, bo wiem, że sukcesy są częścią mojego życia. Moja codzienność to pasmo sukcesów. Sukces to moje pierwsze imię. Każde moje działanie przybliża mnie do wybitnych sukcesów. Ja radzę sobie z ogromnym sukcesem i cieszę się jego obecnością. Sukcesy mi sprzyjają. Ja zasługuję osiągać spektakularne sukcesy. Wybitne sukcesy są moim naturalnym stanem. Ja jestem sukcesem. Sukcesy przepływają przez moją przestrzeń życiową z łatwością. Łatwo i bez wysiłku zdobywam ogromne sukcesy. Z odwagą i pewnością siebie mogę się nazwać człowiekiem sukcesu. Ogromny sukces jest dla mnie przyjemnością. Nieważne, co mówią inni, ja i tak jestem gotów na sukces. Wszystkie okoliczności, które mnie spotykają, prowadzą mnie do wielkiego sukcesu. Ja potrafię żyć w zgodzie z ogromnymi sukcesami i odczuwać wdzięczność. Ochoczo i z przyjemnością zapraszam wybitne sukcesy do swojego życia. Każdy sukces w moim życiu sprawia mi radość. Ja doświadczam spektakularne sukcesy i przyjmuję je z wdzięcznością. Moje sukcesy są wynikiem moich dotychczasowych działań. Przyswajam nawyki prowadzące mnie do sukcesów. Czuję spokój, bo wiem, że sukces mam w zasięgu ręki. Ja kreuję i przyjmuję olbrzymie sukcesy z łatwością. Wybitne sukcesy ochoczo goszczą w mojej przestrzeni życiowej.
Urodziłem się, aby kreować potężne sukcesy. Jestem spokojny, bo wiem, że sukcesy są częścią mojego życia. Moja codzienność to pasmo sukcesów. Sukces to moje pierwsze imię. Każde moje działanie przybliża mnie do wybitnych sukcesów. Ja radzę sobie z ogromnym sukcesem i cieszę się jego obecnością. Sukcesy mi sprzyjają. Ja zasługuję osiągać spektakularne sukcesy. Wybitne sukcesy są moim naturalnym stanem. Ja jestem sukcesem. Sukcesy przepływają przez moją przestrzeń życiową z łatwością. Łatwo i bez wysiłku zdobywam ogromne sukcesy. Z odwagą i pewnością siebie mogę się nazwać człowiekiem sukcesu. Ogromny sukces jest dla mnie przyjemnością. Nieważne, co mówią inni, ja i tak jestem gotów na sukces. Wszystkie okoliczności, które mnie spotykają, prowadzą mnie do wielkiego sukcesu. Ja potrafię żyć w zgodzie z ogromnymi sukcesami i odczuwać wdzięczność. Ochoczo i z przyjemnością zapraszam wybitne sukcesy do swojego życia. Każdy sukces w moim życiu sprawia mi radość. Ja doświadczam spektakularne sukcesy i przyjmuję je z wdzięcznością. Moje sukcesy są wynikiem moich dotychczasowych działań. Przyswajam nawyki prowadzące mnie do sukcesów. Czuję spokój, bo wiem, że sukces mam w zasięgu ręki. Ja kreuję i przyjmuję olbrzymie sukcesy z łatwością. Wybitne sukcesy ochoczo goszczą w mojej przestrzeni życiowej.
Urodziłem się, aby kreować potężne sukcesy. Jestem spokojny, bo wiem, że sukcesy są częścią mojego życia. Moja codzienność to pasmo sukcesów. Sukces to moje pierwsze imię. Każde moje działanie przybliża mnie do wybitnych sukcesów. Ja radzę sobie z ogromnym sukcesem i cieszę się jego obecnością. Sukcesy mi sprzyjają. Ja zasługuję osiągać spektakularne sukcesy. Wybitne sukcesy są moim naturalnym stanem. Ja jestem sukcesem. Sukcesy przepływają przez moją przestrzeń życiową z łatwością. Łatwo i bez wysiłku zdobywam ogromne sukcesy. Z odwagą i pewnością siebie mogę się nazwać człowiekiem sukcesu. Ogromny sukces jest dla mnie przyjemnością. Nieważne, co mówią inni, ja i tak jestem gotów na sukces. Wszystkie okoliczności, które mnie spotykają, prowadzą mnie do wielkiego sukcesu. Ja potrafię żyć w zgodzie z ogromnymi sukcesami i odczuwać wdzięczność. Ochoczo i z przyjemnością zapraszam wybitne sukcesy do swojego życia. Każdy sukces w moim życiu sprawia mi radość. Ja doświadczam spektakularne sukcesy i przyjmuję je z wdzięcznością. Moje sukcesy są wynikiem moich dotychczasowych działań. Przyswajam nawyki prowadzące mnie do sukcesów. Czuję spokój, bo wiem, że sukces mam w zasięgu ręki. Ja kreuję i przyjmuję olbrzymie sukcesy z łatwością. Wybitne sukcesy ochoczo goszczą w mojej przestrzeni życiowej.
Urodziłem się, aby kreować potężne sukcesy. Jestem spokojny, bo wiem, że sukcesy są częścią mojego życia. Moja codzienność to pasmo sukcesów. Sukces to moje pierwsze imię. Każde moje działanie przybliża mnie do wybitnych sukcesów. Ja radzę sobie z ogromnym sukcesem i cieszę się jego obecnością. Sukcesy mi sprzyjają. Ja zasługuję osiągać spektakularne sukcesy. Wybitne sukcesy są moim naturalnym stanem. Ja jestem sukcesem. Sukcesy przepływają przez moją przestrzeń życiową z łatwością. Łatwo i bez wysiłku zdobywam ogromne sukcesy. Z odwagą i pewnością siebie mogę się nazwać człowiekiem sukcesu. Ogromny sukces jest dla mnie przyjemnością. Nieważne, co mówią inni, ja i tak jestem gotów na sukces. Wszystkie okoliczności, które mnie spotykają, prowadzą mnie do wielkiego sukcesu. Ja potrafię żyć w zgodzie z ogromnymi sukcesami i odczuwać wdzięczność. Ochoczo i z przyjemnością zapraszam wybitne sukcesy do swojego życia. Każdy sukces w moim życiu sprawia mi radość. Ja doświadczam spektakularne sukcesy i przyjmuję je z wdzięcznością. Moje sukcesy są wynikiem moich dotychczasowych działań. Przyswajam nawyki prowadzące mnie do sukcesów. Czuję spokój, bo wiem, że sukces mam w zasięgu ręki. Ja kreuję i przyjmuję olbrzymie sukcesy z łatwością. Wybitne sukcesy ochoczo goszczą w mojej przestrzeni życiowej. Urodziłem się, aby kreować potężne sukcesy. Jestem spokojny, bo wiem, że sukcesy są częścią mojego życia. Moja codzienność to pasmo sukcesów.